To, co się stało z USAID, no nie można powiedzieć, że tego nie zapowiadano. Amerykanie wybrali Trumpa. On ma po prostu legitymację do przeprowadzania różnych, nawet szokujących rzeczy. Tak jak wspominałyśmy, plus, minus Amerykanie rzeczywiście uważają, że za dużo się tych pieniędzy wydaje. Okej, to jest ich zdanie.
Że administracja jest za duża, rozbuchana, jest mnóstwo biurokracji.
Tak.
Tak zwykle tak ludzie uważają.
Jasne, więc no, nikt im nie zabroni, tak? Jakby kształtowania swojej polityki zagranicznej tak, jak uważają ją za słuszną, no tylko, że to wzbudza opór w samych Amerykanach, którzy zwracają na to uwagę, że to jest oddawanie pola innym po prostu krajom, takim jak Chiny, takim jak Rosja. Więc sami Amerykanie też robią tutaj ten znak zapytania, że czy przypadkiem to, jak my zaoszczędzimy tych ileś milionów, nawet miliardów, to czy później tak naprawdę nie stracimy na tym jednak.
Mhm.